Tatarzy na Pomorzu. Tatar na drodze. Tatarskim szlakiem. Tatarzy w spichrzu. Tatar do Moskala. Krew z Tatara. Złapał Arab Tatarzyna. Tatarzy z różnych stron świata najechali Pomorze. Gdy Tatar kogoś pokocha. Prawdziwych Tatarów już nie ma. Spotkamy się na cmentarzu. Sklep po polsku. Teraz odnoszące się do półksiężyca. W blasku półksiężyca. Cień półksiężyca. Przyćmiony półksiężyc. Orient na Polankach. To ulica przy meczecie. Prostota, piękno i nieufność. Meczet w Gdańsku. Gdańscy muzułmanie będą mieli swoją świątynię. Meczet otwarty. Z wykrzyknikiem. Allah Ekber. W imię Allaha. Nie ma Boga nad Allahem. Pisownia.